Z inicjatywy przewodniczącego Rady Powiatu, pana Karola Stasika, ale i również mojej, doszło do spotkania wszystkich przewoźników obsługujących połączenia kolejowe przebiegające przez nasz powiat. Uczestniczył dyrektor z Intercity, z przewozów regionalnych, z polskich linii kolejowych, ale również uczestniczyła pani prezes z Urzędu Marszałkowskiego, a więc linii, które są we władaniu marszałka. Głównym tematem była likwidacja połączenia, bezpośredniego połączenia z Warszawą. Po dyskusjach, jak również nastąpiła pewna retrospekcja, więc dlaczego doszło w grudniu do likwidacji połączenia z Warszawą przez Bolesławiec. Doszliśmy do wspólnego wniosku i takie były ustalenia tego spotkania, że to połączenie zostanie przywrócone pierwszego czerwca w ten sposób, że pociąg relacji Jelenia Góra Zgorzelec, Węgliniec, Bolesławiec na Wrocław-Przemyśl będzie miał dwa trzy wagony w zależności od obłożenia, a więc od ilości podróżnych. We Wrocławiu te wagony będą dołączane do pociągu relacji Wrocław-Białystok przez Częstochowę Warszawę. A w dalszej, w dalszym, w dalszej perspektywie czasu już ten pociąg będzie pociągiem bezpośrednim. To było, to było jedno, jedno ustaleń. Następne ustalenie, jakie nasunęły się z dyskusji, to jest potrzeba, potrzeba lobowania przez, głównie przez samorządy przebiegu tras kolejowych Drezno-Görlitz w kierunku Wrocławia, jako, ponieważ konkurencją są połączenia Berlin, Berlin, Żagań, Legnica, Wrocław. A więc tutaj będziemy musieli dołożyć wszelkich starań, żeby strona niemiecka była zainteresowana przebiegiem ruchu kolejowego prze, przez, przez Görlitz. Rozmawialiśmy również na temat połączeń Wrocław, Bolesławiec, Węgliniec, Zgorzelec. Tu już to jest rola bardziej przewozów regionalnych. W tej chwili Urząd Marszałkowski ogłosił przetarg, w zasadzie już jest rozstrzygnięcie tego przetargu, natomiast w momencie, kiedy, kiedy rozmawialiśmy o tym, tego rozstrzygnięcia jeszcze nie było na dziewięć szynobusów, a więc w momencie, kiedy ten przetarg będzie rozstrzygnięty, częstotliwość połączeń na linii Wrocław-Bolesławiec dalej do Węglińca będzie według deklaracji będzie większy. Rozmawialiśmy również na temat ostatniego dobowego połączenia, a więc byłoby to bardzo korzystne dla osób, które po godzinie dwudziestej chcą wyjechać z Wrocławia i dostać się do, do Bolesławca. Z deklaracji złożonych przez panią prezes wynika, że takie połączenie w stosunkowo niedługim czasie będzie mogło być uruchomione.